Hej, hej, z tej strony mrblaszka, witam was na pierwszym odcinku z Portala Dwójki. Razem z Mandziem przechodzimy dzisiaj koopa i będzie to seria pewnie kilkuodcinkowa i zobaczymy, ile będzie z tego odcinków z Mandziem. I tak, co mogę wam jeszcze powiedzieć, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, jeśli seria wam się podoba i zapraszam was oczywiście na mojego Discorda, link macie w opisie i co, ja was zapraszam już do oglądania.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop.
Witaj, Blaszka.
Siema.
A czemu ty jesteś...
Maybe I shouldn't send you outside of the official testing courses.
O nie, czemu jestem mały i gruby, a ty jesteś wysoki i szczupły? Jak zawsze jest streamer obrażany.
You are picking up some bad human traits.
Najgorzej.
And trust me, humans only have one
Pa, ja mogę? Mogę zrobić takie coś?
Możesz?
good trait.
Nie no, to my naprawdę musimy przechodzić od samego początku tutaj.
O ja.
O nie! Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Czy tutaj była chyba jakaś opcja, żeby gdzieś wyjść, jeżeli się nie mylę? Chyba że to dopiero później będzie. Nie, ta, dopiero później się odblokuje, żeby poprzechodzić. Dobra, Blaszka, lecimy, pierwszy poziom, budowanie zespołu.
Dobra, lecimy pierwszy poziom.
Lecimy, nie śpimy. Patrz, Blaszka, jakie przejście.
Czekaj.
Tutaj jest tajemnicze przejście.
Budowa... Tu?
Wybierz poziom, a następnie przejść do pomieszczenia demontażu. Dobra, dobra, to pierwszy poziom wybrałem, żebyśmy się nauczyli.
Pierwszy poziom, dobra. Dobra, pierwszy poziom, no, zrobię na naukę, co nie? Jezu, portal to jest... I może zawsze mnie fascynowało te portale i to jest moim zdaniem mega.
Jest mega fajny koncept na grę w ogóle.
Unlike us, humans need to be taught teamwork.
Dobra, ty musisz stanąć tam. I co?
Tak. I teraz ja tutaj robię portal. Czekaj, czekaj, blacha, blacha. Ja tutaj robię portal.
No.
Ja robię drugi portal tam. I teraz możesz sobie, blacha, tutaj przyjść do mnie.
A czekaj, bo ja mam w ogóle kolejny tego. Ja mam teraz tu do otwarcia tobie chyba.
O, to mi to otwórz, otwórz, otwórz. I teraz ja ci tutaj robię portal i sobie przychodzisz, blacha.
Blue receives 5 science collaboration points.
Yes.
No.
Aha!
<laughs> Jednak źle wyliczone.
Dobra, blacha, otwórz jeszcze raz.
Dobra, otworzymy jeszcze raz.
<laughs>
Dobra, na spokojnie.
Otwórz teraz to, tutaj, dobra. I teraz jest, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, przeszedłeś?
Czekaj, teraz ja muszę otworzyć tobie, tak?
Przeszedłeś? Nie, przeszedłeś. Nie, nie musisz. Przeszedłeś?
Ta.
Przejdź, przejdź, przejdź sobie.
Nie, bo ty nie przejdziesz wtedy.
Przejdę, przejdę, blacha. Zobacz, zobacz. Trzeba... You must think with portals.
No.
No, proszę, widzisz?
A, dobra.
Excellent. Keep
Dobra.
Na samym początku są levele dla pajacy, dla debili
in mind that, like Albert Einstein and his
No.
są na samym początku, co nie?
cousin Terry,
To jest takie,
Ale później się
will only
żeby nauczyć postać swojego.
rozkręci.
remember one of you.
Później się rozkręca, to prawda, później jest ciężej, później jest ciężej.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest
Dobra, co to jest? Z kulką, co nie?
Tutaj będziemy mieli, tak, będziemy mieli kosteczkę naszą, zatem od razu tutaj pyczek, tutaj myczek.
possible points. I just thought you might find that interesting. Most winners do. Orange receives 5 science collaboration points.
Ja sobie przejdę, siemaneczko, możesz mi to otworzyć.
Dobra, wejdź tam.
Dobra, czekaj, tutaj miałem niebieski, zatem tutaj jest niebieski, przejdź, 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 blacha.
Dobra, biegnę, czekaj, hop.
Speedrunik, essa.
Dobra, pięknie, lecimy. Speedrun, pewnie, że speedrun, a co?
Oczywiście, że speedrun, a co tam, co my pajacy jesteśmy?
I teraz co?
Toczysz się nam portale. Dobra, tutaj można przejść, zobaczmy, co jest na górze, tutaj jest przycisk. Chyba musimy wcisnąć ten przycisk. Dobra, 3, 4.
Dobra. 2, ry.
Aha, jest, halo.
Tam też są przyciski na dole, co nie?
Chyba, a, dobra, blacha, to jest tak, przygotuj sobie już zestaw portalowy.
Dobra, wiem. Tak. No i to na czas jest, dobra.
Gotowy, dobra. 3, 4.
4. Dobra, tu. Teraz biegnę do tego. Klik.
3, 4. No jest.
I mamy kulkę. Tutaj są.
Very good. You've really come together as a team,
Widzisz, jaki zespół
No
thanks to the one of you who
niesamowity? No po prostu
i nawet
appears to be doing all of the work.
profesjonalny, blacha.
GLaDOS nas tego pochwaliła, tego.
Dobra, nie wiesz, hatfu na GLaDOS, nie ufamy jej.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Dobra. I co to teraz jest? A, dobra, ja wiem, co to jest. To jest tym.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the
Z laserem. To jest z laserkiem, z laserkiem, z laserkiem do...
<laughs> Haha, przepraszam.
other's performance so far.
Dobra, blacha, dajesz portal i już. I czekaj, i tutaj też musisz dać.
Dobra.
Musisz tutaj i tutaj dać portal.
Dobra.
I tutaj drugi. No ale możesz trafić. Ojeju, dobra, blacha.
No czekaj, no jest dobrze ustawione.
No blacha, jest.
A to jest źle.
Blacha.
A bo to jest krzywo. A dobra, teraz jest prosto.
No widzisz. No widzisz.
A, bo to pod kątem trzeba, dlatego.
No bo tak, no. To specjalnie, dobra. Pyk i pyk i kolejny poziom.
Stop it. Did you
Przestań.
Dobra, kliknij tam.
know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and
Ej, bo ja chciałem w ogóle z tobą 3 po 3 zagrać.
Czekaj, czekaj.
agony in test subjects?
Czekaj, czekaj.
If the subject survived the
Tu jest ten portal do góry.
A nie, dobra, one od razu strzelają, są wkurzone.
test, we let them purchase the pictures for $5.
Dobra, weź tam kliknij,
A co jak...
If the subject died, we gave the photo to their next of kin,
dobra. A czemu ona od razu jest niszczona? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Może spróbuj ją złapać.
free of charge.
Okej, złapałem. Nie, nie, nie. Co? Czemu ona od razu się niszczy?
The photos weren't as popular as we had hoped, so we repurposed the cameras.
A teraz się nie niszczy. Okej.
Może przez portal nie może przejść i to dotykała portalu, wiesz?
Ale ja nie przenosiłem przez portal. Dobra, blacha, ja wiem, co tutaj trzeba zrobić.
Dobra.
To nie jest trudne, blacha.
Dobra.
Czekaj, czekaj. Nie, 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 blacha. Właśnie. No czekaj, ja postawmy ją na sekundę.
Właśnie.
Stańmy tutaj. Co się wtedy robi? Okej. I zobacz, czy można przez ścianę wtedy.
Ła.
Spokojnie, spokojnie, blacha.
Dobra, czekaj.
Dajesz, dajesz. Rozstrzelaj je, rozstrzelaj je, rozstrzelaj je.
Dobra.
Zobacz, czy tak możesz. A to jak przez szkło, to essa.
What are you doing?
Dobra, można.
You monster! They're one of us.
Dobra. Work it.
I'm kidding.
Tam GLaDOS próbuje nas obrazić, ale to nie ma co się przejmować nią, naprawdę.
Destroying them is part of the test.
To jest pinda straszna.
They are no more important to you than you are to me.
Dobra, i co teraz dalej? Górą.
Teraz musimy do góry się dostać z tym. Dobra, czekaj, czekaj, to się da zrobić. A my mamy tylko jedną kulkę, tam nie masz przycisku. Dobra, tutaj się zaczyna Thinking with Portals.
Nie, czekaj. Tu jest w ogóle na ścianie jest po coś tutaj, co nie?
No bo tutaj trzeba odbić to, żeby w to trafić. Zobacz, widzisz, widzisz, widzisz. Tylko tutaj też mamy białe.
No.
A czekaj, a...
Czekaj, bo to trzeba jakoś przez portale dać, co nie?
Czekaj, dobra, dobra, chyba to mam. Chyba to będę miał, blacha.
Trzeba przez to, o, i teraz trafię w... O, dobra, laser idzie.
Ale co, nie mam konta, nie mam konta tutaj.
Nie masz... A czekaj, a spróbuj...
Czekaj, bo gdzie to wychodzi? A, bo to wychodzi w tę stronę. Okej, a czekaj, blacha, jesteśmy debilami.
No.
Jesteśmy pajacami, blacha. To...
Dobra, <laughs> teraz to work.
<laughs> Tak też można! Tak też można!
Tak też można.
Ale poczekaj, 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 blacha, bo to jeszcze nie jest koniec.
I co? To jeszcze nie jest koniec. Coś tu jeszcze trzeba zrobić.
Nie, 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 blacha, wiem jak to trzeba zrobić. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, blacha, postaw swój żółty portal o tutaj, na tamtej ścianie.
No.
I teraz.
O, teraz, pięknie.
I proszę, pięknie, essa.
No i jest. Ale to są pierwsze tego przecież, to jest
It would compromise the test to
Tak, tak, tak.
łatwe, co nie?
divulge individual scores.
To jest jeszcze łatwe.
Please continue into the next test chamber.
Bansik, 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 bans.
Rozumiem, blacha, że wiadro na Amonga zostawiasz.
<laughs> Nie, ja dzisiaj nie. Nie, spokojnie, dzisiaj nie walę nic. Dobra, i co tu mamy teraz?
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
Dobra, to był cringe totalny.
Wygrałem.
I want you to stop.
<laughs> Wygrałem!
To był cringe totalny. To był cringe totalny. Zgadzam się z GLaDOS. Boże, co za cringe.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges and the other of
Jezu, jaki cringe. I to jeszcze, że ty wygrałeś, blacha. Boże, co za cringe. O,
O, to jest
you
blacha.
ciekawe.
ponderously waddling to action should the
A, to jest to!
Ta, jeden musi tam iść.
test suddenly become an eating contest.
To, czekaj, tylko jak się tam dostać?
Dobra, blacha, to idzie. Ty możesz iść, ty możesz iść. Ja wiem, jak się tam dostać. Dajesz, blacha, lecisz.
Dobra, ja sobie wejdę tam.
Okej, ja ci zrobiłem portal. Rozumiem, że mój portal nie jest wystarczająco dobry.
Dobra, w górę, dobra. Au, au, au. Dobra, teraz w dół chyba.
No. Nie, nie, blacha, musisz dalej przejść.
Nie. Dobra.
Zrób sobie tam portal na wszelki wypadek.
No.
Tylko nie przechodź.
Blue just taught Orange a valuable
<laughs>
Jezu, nie!
lesson in trust. For that, Blue receives 14 science collaboration points.
Jest! Oj, to będzie trudne. To będzie trudne.
Nie, nie będzie blacha. Po prostu sorry, zrobiłem to specjalnie.
Dobra, od nowa muszę, bo mi się portal zesetował, bo zginąłem.
A, zrobiłem ci. No.
Dobra. No, no Mandziu, tak, tędy, dobra.
No idź. No spokojnie, patrz.
No.
Blue, Orange isn't a human.
Ma wspaniałą zabawę, widzę.
Blue's non-trust only needs to be taught once.
Ma wspaniałą zabawę. Dobra.
Blue is penalized 1 science collaboration point.
Idź sobie tam. Nie, ja nie idę. No. No.
No dajesz.
No, idź, idź. No spokojnie. Nic ci nie zrobię. No, Mandziu, idź.
<laughs> Nie wiedziałem, że tutaj można do góry!
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust.
Nie wiedziałem, że tam można do góry.
For that, Orange receives 17 science
Dobra, ja pójdę, ja pójdę. Do 3
Nie, nie,
collaboration points.
razy sztuka.
nie, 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 ja chcę, ja chcę, ja chcę. A ty już szedłeś? Dobra.
Tak.
Dobra, ja wiem jak to portale. Dobra, spokojnie. Ty mnie nie zabijesz.
<laughs>
I pa. Ha, zdążyłem. Ha.
Ty, jak wycwanił się.
Ha. Pa, ja się wyspaniłem. I co, jak mi to teraz...
No bierz, bierz to, bierz to, bierz to.
Dobra.
Przechodź, przechodź, przechodź. Tutaj musisz sobie zrobić portal, w tym miejscu musisz sobie zrobić portal. Dobra, poczekaj.
Czekaj, tu.
I teraz tam na górze. Nie, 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 blacha. Nie, za tobą, za tobą, na górze za tobą.
A, dobra, widzę.
I tutaj musisz sobie zrobić. Dobra, przeskakujesz, blacha.
Dobra. I teraz tędy.
Skakujesz na to.
Dobra. Tędy.
Przechodzisz.
Wychodzę. Dobra.
I jest. O!
A mogę to wziąć? O. Hop. Dobra. I teraz tu portal. Dobra, mam to. Dobra. Josy. A czemu mi to...
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to na pewno na drugą stronę tutaj? Nie, to tutaj. Dobra.
Dobra.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration
No to let's go.
Dobra, lecimy dalej.
points, the truth. To reiterate, this is not a competition.
Nie, nie ma.
Still, if it were, orange would be winning.
Jak to nie jest konkurs oczywiście? No jak to by pomarańczowy wygrał GLaDOS, ale z siebie szmacisko jest totalne.
It's not, though. Orange receives 5 science collaboration points.
<laughs> Dobra.
Dobra, to było planowane.
To było planowane, okej, dobra. Aha! Co, nie mogę tutaj stawiać? Aha, bo ty sobie to wziąłeś. O! Zostaw mnie. No to mnie laserem nie dosięgniesz. To mnie laserem nie dosięgniesz.
Ale warto zawsze spróbować. Czekaj, blacha, z drugiej strony. Dobra, idź blacha, idź blacha.
Nie, ja wiem, że ty to zabierzesz. Ja ci nie ufam, wiesz?
No idź blacha.
No, no, no.
No masz mało czasu, blacha, czas się kończy.
Aha!
Blacha, czas się kończy.
Dobra.
<laughs>
Ła, ła. Ale nie, nie, nie!
Czas się kończy, blacha!
Ja pierdzielę, no! Zrób to może! Poczekaj, a nie mi to pójdzie do góry. Spokojnie. Dobra. Teraz zmień laserek. Dobra.
Czas się kończy, blacha!
Nie, uspokój się. Dobra, i co ja mam tu dalej? Ła! Możesz, bo ci portalu nie zrobię.
No dobra, dobra, zrób.
Dobra. Teraz gdzie musisz w ogóle skoczyć?
Weź mi zrób portal o tutaj, o tu, tutaj mi zrób. To ja o tutaj muszę zrobić sobie.
A, no faktycznie, dobra.
Perhaps I should have specified.
I siema, przechodzimy.
Siema, siema, przechodzimy
Nie
Teamwork is the
dalej.
no, te levele naprawdę są frajersko proste, co nie?
concept in which two or more people work together,
No, to jest
No ale mam
usually with the
taki...
nadzieję, że zaraz się zwiększy ten poziom trudności tutaj.
goal of not failing horribly.
Nie wiem, żeby było coś, nie wiem, więcej portali, to też byłoby fajnie.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Oho.
This next test is so outside the box, I can't, I mean won't even tell you what you were looking for.
Blaszka, kamień, papier, nożyce, dawaj.
You will know it when you find it.
Dobra.
Q i po prawej. 3, 4.
Upo. Ry.
For that, Orange is penalized 50 science collaboration points.
No nie, no przecież to Jezu. Dobra, minus 50 punktów od GLaDOS dostałeś, Essa.
Dobra, daj piątkę, dawaj piątkę.
That's another 50-point penalty.
No.
Keep it up and you will lose 500
Co to jest?
O, przejdź sobie, musisz sobie przejść tak jak ja przeszedłem.
points.
Umiesz, blacha, tak przejść, co?
Gdzie ty przeszedłeś niby?
No, blacha, tajemnica. Elo.
Dobra.
Czekaj, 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 tutaj dysk trzeba było wsadzić, jeżeli się nie mylę.
Dobra, to dyskietkę poszukamy.
Dyskietka, jeżeli się nie mylę, była w jakimś bardzo oczywistym miejscu. Przytrzymaj dla odliczenia. Dla odliczania.
Czekaj.
A, z drugiej strony, dobra, blacha.
No.
3, 4.
4.
No halo, jeszcze raz.
A czemu ja tego...
3, 3.
Czekaj, bo...
Dobra.
F trzymam. A dobra, bo ja mam na F.
3.
No.
No, 3, 4.
4.
Nie no, masz to na E, tylko po prostu na F to jest automatyczne odliczenie. Patrz.
Ale co? A czekaj.
Dobra, 3, 4.
Dobra. 3, 4.
O! Uf.
Dobra.
Dyskietka.
I teraz jak przejdziemy z powrotem?
We must think with portals, I guess.
Ej, można na ścianach.
Poczekaj. A czy tego nie musimy wsadzić tutaj? Tutaj na pewno jest jakieś wyjście, blacha. A.
A.
A wziąłeś tego płytkę?
Nie, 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 weź płytkę, weź płytkę.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot.
Dobra, GLaDOS, nie obrażaj nas. Czy możesz dać wreszcie jakieś zadanie, które jest jakieś trudne na przykład?
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you.
Nie wiem, no. Brutalne? No, pewnie, że tak.
Luckily, you don't
Bo gdzie to jest
Ja
feel
koniec?
się nie boję.
pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain.
Wiesz co, nie wiem, czy ona sama nas tutaj nie zakończy po prostu tego etapu.
I consider that a
A.
A, faktycznie.
failure, by the way.
<laughs>
<laughs>